Tutaj mamy gołąbka od Henryka Olka z oddziału Czechowice-Dziedzice. No gołąb znakomity, daje super potomstwo. Gołębie praktycznie od młodego latają świetnie. Samczyk w kategorii C w okręgu zajął czwartą pozycję w 2011 roku. W 2012 roku trzecią lokatę w kategorii B. Koeficjent 8,96. Był także na wystawie ogólnopolskiej i jest także wysoko oceniany w standardzie. Jednak ten gołąb od Henryka jest super tutaj, budowę ma rewelacyjną. Krótkie przedramię, także i świetne też oko rozpłodowe. Gołąbek od Klausa Gintera Bongarca z 2002 roku, 07360, numer 199. Ciemny samczyk, no daje rewelacyjne potomstwo, samiczka w tamtym roku właśnie na wystawie ogólnopolskiej. Tutaj lokata, żeby nie skłamać, chyba 10. w kategorii B w okręgu, a na wystawie okręgowej zajęła trzecią pozycję w kategorii B. No ten gołąb ma rewelacyjne oko rozpłodowe, także on jest sparowany z samiczką właśnie po gołębiach Eierkamp, po Mulemansie. No i to połączenie dało takie właśnie fajne gołąbki, super latają właśnie na średnich dystansach.